Walka, umówiliśmy się na siedemdziesiąt kilo, że maksymalnie siedemdziesiąt kilo, nie? Jest waga. Ja dzień przed walką ważę sześćdziesiąt jeden kilo, sześćdziesiąt i pół. Mówię, no co tu zrobić, żeby pokazać, że jednak ważę trochę więcej. Ubrałem się w cały dres, mam, są zdjęcia, ca-, cały w dresie wszedłem na wagę i do jednej i do drugiej nogi ciężarki przyczepione, nie? Więc ja poszedłem tak, że po prostu w ciężarkach, o-, o-, obklejony ciężarkami, poszedłem na wagę, bo wiedziałem, że i tak tej wagi nie przekroczę. I, i wiesz, no on w czasie walki ważył pewnie siedemdziesiąt trzy cztery kilo, ja w czasie walki ważyłem sześćdziesiąt kilo, sześćdziesiąt i pół. On metr osiemdziesiąt pięć, metr osiemdziesiąt cztery, ja metr siedemdziesiąt, zasięg rąk, yy, masa, wszystko, wiesz, no to to ogólnie mało korzyści dla mnie, ale ja się nigdy nie bałem ry-, jakiejś tam podjąć rywalizacji, yy, czy sam sobie udowodnić, że, że jestem po prostu w stanie jakieś różne rzeczy przeskoczyć. Nawet, że przegrałem tą walkę, to dla mnie i tak nie ma znaczenia, bo nie jedni walczą z jakimiś kompletnymi słabeuszami, którzy nie potrafią się bić i potem mówią, że są zajebistymi pięściarzami, a gówno w tym prawda, czy więcej sz-, większe show jest na konferencji prasowej, a potem lekka obcierka na, na, w oktagonie i padają, także ja nie mam problemu z tym, żeby walczyć z ludźmi, którzy są więksi, silniejsi, czy mają większe doświadczenie, bo w majtkach mam wielkie cojonesy i, i nie boję się wyzwań, nie?